Pisanie to sztuka, ale przede wszystkim rzemiosło, które wymaga ciągłej nauki i doskonalenia. Wielu początkujących twórców zastanawia się, czy warto sięgać po poradniki pisarskie, czy może lepiej polegać wyłącznie na własnej intuicji i doświadczeniu. Odpowiedź na to pytanie jest dość prosta. Poradniki pisarskie mogą być nieocenionym wsparciem dla każdego, kto chce rozwijać swoje umiejętności pisarskie, ale nie są wszystkim. Zgłębmy więc nieco ten temat. Poruszam tu jedynie kilka kwestii z paru wybranych poradników dostępnych na rynku. W opisie przygotowałem dla Ciebie listę paru poradników godnych uwagi. Znajdują się w niej oczywiście też te wymienione w dzisiejszym odcinku, gdybyś chciał, chciała zgłębić ich tematykę nieco wnikliwiej. Przede wszystkim poradniki dostarczają praktycznych wskazówek, które pomagają zrozumieć podstawowe zasady rządzące literaturą. Uczą, jak konstruować spójną fabułę, tworzyć autentyczne postaci i budować napięcie, które angażuje czytelnika. Niezależnie od tego, czy ktoś pisze powieści, scenariusze czy teksty marketingowe, znajomość tych zasad jest kluczowa. Co więcej, wiele książek oferuje ćwiczenia, dzięki którym można przełożyć teorię na praktykę i krok po kroku doskonalić swój warsztat. I tak na przykład Jak pisać? Pamiętnik rzemieślnika autorstwa Stephena Kinga zawiera zestaw konkretnych zadań, które pomagają rozwijać umiejętności literackie i pozwalają eksperymentować z różnymi stylami, narracjami oraz formami wypowiedzi. Czy też Jak zostać pisarzem? Becoming a Writer autorstwa Dorotei Brande. Książka ta zawiera zestaw unikalnych ćwiczeń, które z kolei pomagają rozbudzić kreatywność i znaleźć nowe pomysły na teksty. Brande podaje konkretne techniki pomagające wyzwolić naturalny styl pisarski i znaleźć własny głos. Kolejnym argumentem przemawiającym za czytaniem poradników pisarskich jest ich wartość motywacyjna. Wielu autorów, dzieląc się swoimi doświadczeniami, pokazuje, że pisanie to proces pełen wyzwań, ale także satysfakcji. Opowieści o trudnościach, jakie napotykali, oraz sposobach na ich przezwyciężenie mogą być inspirujące i zachęcające do dalszej pracy. Ponownie wróćmy do Jak zostać pisarzem. Poradnik porusza temat blokady twórczej, a doskonale wiemy, że to częsty problem, z którym mierzą się autorzy. Ta książka oferuje rozwiązania, które pomagają odblokować wyobraźnię, przezwyciężyć strach przed pustą kartką i samokrytyką oraz pokonywać osobiste kryzysy twórcze. Podkreśla, że tego typu problemy są normalne w pisarskim fachu i nawet najlepsi się z nimi zmagają. I choć ma dość coachingowy charakter, możemy wynieść z niej praktyczne porady. Nie wiem jak ciebie, ale mnie myśl, że nie jestem jedynym cierpiącym na brak weny, uspokaja. A nawet potrafi zmotywować, szczególnie gdy widzę, że można z tym walczyć. Poradniki są również doskonałym źródłem wiedzy na temat technicznych aspektów pisania. Nie chodzi tu tylko o zasady językowe, ale także o bardziej zaawansowane kwestie, takie jak styl, rytm zdania czy sposób prowadzenia narracji.
Wiedza ta pozwala na świadome operowanie językiem i unikanie błędów, które mogłyby osłabić siłę przekazu tekstu. Elementarz stylu przedstawia niezbędne zasady gramatyki, interpunkcji i stylu, które pomagają uniknąć błędów i sprawić, że tekst będzie bardziej profesjonalny i zrozumiały dla czytelnika. Nie można także zapominać o tym, że w dzisiejszym świecie pisarstwo to nie tylko tworzenie historii, ale także umiejętność ich sprzedaży. Poradniki często poruszają temat marketingu literackiego i promocji książek, co jest niezwykle istotne dla każdego, kto marzy o publikacji i dotarciu do szerszego grona odbiorców. Znajomość rynku wydawniczego, sposobów autopromocji czy technik angażowania czytelnika może znacząco zwiększyć szanse na sukces. Kłania się tu książka Jak pisać, żeby chcieli czytać i kupować Artura Jabłońskiego, traktująca o wielu użytecznych kwestiach copywritingu i marketingu tekstu. Podsumowując, czytanie poradników pisarskich jest wartościowe na wielu poziomach. Od nauki technik pisarskich, przez motywację i rozwój kreatywności, aż po zdobywanie wiedzy na temat publikacji i promocji. Choć oczywiście samo przeczytanie poradnika nie sprawi, że ktoś od razu stanie się wybitnym pisarzem. Do tego trzeba jeszcze masę samozaparcia i pracy. Bardzo pomocne w tym będzie też obserwowanie fabularnika, więc zachęcam Cię serdecznie do subskrybowania kanału, który powoli staje się swoistym pisarskim poradnikiem. Pisanie to proces, a właśnie poradniki mogą być nieocenionym wsparciem w jego przechodzeniu.